Naczelny Sąd Administracyjny w składzie tu obecnym po rozpoznaniu w dniu 31 stycznia 2014 roku na rozprawie w Izbie Ogólnoadministracyjnej skargi kasacyjnej gminy Otwock od wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie z dnia 11 czerwca 2013 roku w sprawie ze skargi Wojewody Mazowieckiego na uchwałę Rady Miasta Otwocka z dnia 28 czerwca 2011 roku w przedmiocie opłaty za świadczenia udzielane przez żłobek miejski w Otwocku oddala skargę kasacyjną. Proszę. Dla Pana informacja, że wyrok jest prawomocny, nie podlega dalszemu zaskarżeniu.
Czy wyrok NSA w sprawie opłat za żłobek w Otwocku jest dla Pana satysfakcjonujący?
Tak, <clears throat> czuję duże zadowolenie z tego wyroku. W mojej ocenie po prostu wygrało prawo, tak? I zdrowy rozsądek, bo sąd wskazał, że nie można zrobić tak, by całymi kosztami funkcjonowania żłobka obciążać rodziców. Rodzice oczywiście muszą uczestniczyć w tych opłatach, muszą te opłaty wnosić, ale należy pamiętać, że prowadzenie żłobków to jest zadanie własne gminy i nie może być tak, że gmina będzie zrzucać całe koszty na rodziców, tak jak miało to miejsce w Otwocku.
Rodzice mogą teraz upominać się o zwrot kosztów. W jakiej wysokości może być to zwrot?
Jeżeli chodzi o zwrot kosztów, to rodzice w zależności w jakim okresie jego dziecko chodziło do żłobka, tak? Bo stwierdzona nieważność dotyczy przepisów z uchwały z 2011 roku, który mówił o wprowadzeniu opłaty w wysokości 200 zł, jak również zakazie zwrotu, gdy dziecka nie ma w żłobku, jak również wtedy, gdy opłata wynosiła 350 zł i 470 zł. Tak więc jeżeli dziecko chodziło w okresie, gdy opłata wynosiła 200 zł, rodzic może o taką kwotę w wymiarze miesięcznym występować. Jeżeli 350 lub 470, to odpowiednio do tej kwoty, która w danym okresie obowiązywała.
Czyli możemy powiedzieć, że ten termin liczy się jako żłobek za 0 zł w Otwocku. A w tej chwili jakie opłaty obowiązują rodziców, skoro została stwierdzona nieważność tych uchwał?
Żadne. W chwili obecnej na terenie miasta Otwocka nie obowiązuje uchwała za żłobek, bowiem została stwierdzona nieważność paragrafu z uchwały z 2011 roku, paragrafu drugiego, jak również później dwóch pozostałych uchwał, które tą uchwałę zmieniały. I mam nadzieję, że wreszcie pan prezydent, jak również jego zastępca wprowadzą takie rozwiązania, które będą satysfakcjonowały rodziców i wsłuchają się w głos Naczelnego Sądu Administracyjnego, którego sędziowie wskazywali, że opłata w wysokości 470 zł jest to niemała opłata, jak również wezmą pod uwagę argumenty Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, bowiem z chwilą oddalenia skargi wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego stał się prawomocny i będzie on podlegał wykonaniu.
Jak w tej chwili Naczelny Sąd Administracyjny radzi Urzędowi Miasta sporządzić uchwałę, aby ta zgodnie z zasadami prawa określała opłaty za korzystanie ze żłobka w Otwocku?
Przede wszystkim rodzic powinien ponosić koszty Opieki nad dzieckiem, tak? To nie powinny być jakieś dodatkowe koszty, na przykład związane z utrzymaniem samego budynku. Sędziowie NSA wskazali, iż powinno się to odbyć w taki sposób, że przedstawione są rzeczywiste koszty jakby funkcjonowania żłobka, opieki nad dzieckiem i te koszty powinny być przez rodzica ponoszone. Nie można, to co powtarzałem ja wielokrotnie i to co wskazał sąd, przerzucać tych kosztów na rodziców, bowiem zgodnie z przepisami prawa prowadzenie żłobków jest to zadanie własne gminy. I to, co wskazał jeden z sędziów, sędzia sprawozdawca, gmina poprzez prowadzenie żłobków nie ma prowadzić działalności gospodarczej, nie ma być kierowana na osiągnięcie zysku, tylko ma wyjść wobec lokalnej społeczności, naprzeciwko jej zapotrzebowaniom. Prowadzenie takich żłobków to powinna być forma tak naprawdę pomocy dla lokalnej społeczności. Mam nadzieję, że wreszcie władze miasta Otwocka wezmą to pod uwagę, wezmą rozstrzygnięcie NSA, WSA pod uwagę i właściwe przepisy prawa zaczną obowiązywać na terenie miasta. Jeżeli tak się nie stanie, jeżeli znowu byłaby próba wprowadzenia jakichś opłat, które są zawyżone, ja bez wątpienia jeszcze raz podejmę takie działania, jak podejmowałem do tej chwili. Będę starał się, by te przepisy były zgodne z aktami prawa wyższego rzędu.
Myślę, że warto to powiedzieć, czy do tej pory uchwały były poparte jakimikolwiek kalkulacjami, które by wskazywały na tak wysoką opłatę.
Moim zdaniem nie, bo to uzasadnienie, które było w tych uchwałach, było lakoniczne i mówiono tam, że wzrosła cena energii, wody, nie było żadnych wyliczeń, które by znalazły się w uzasadnieniu do uchwały i to także było podstawą jakby takiego, a nie innego rozstrzygnięcia NSA. Co więcej, należy podkreślić, że NSA wskazywał, że także rodzice powinni mieć świadomość, jaka kalkulacja jest sporządzona, jakie są koszty. I tutaj, co ciekawe, właśnie pełnomocnik miasta próbował wskazywać, że rodzice taką wiedzę mieli, jednakże dokument, który znajdował się w aktach sprawy, czyli wniosek złożony przez rodziców o wycofanie skargi kasacyjnej, gdzie rodzice wskazywali, że te koszty są za wysokie, nie zgadzają się z tą opłatą, przeczył temu i rodzice od samego początku byli przeciwko tym radykalnym podwyżkom, bo przypomnijmy, w ciągu niespełna kilku miesięcy w 2012 roku opłata wzrosła z 200 do 470 zł.